Jeśli jesteś fanem S C P i bitew o wysoką stawkę, zapnij pasy. Wojna o EchoNet zaraz wybuchnie. To jest pierwszy atak. Wszystko się teraz zmieni. Świta nad twierdzą Morany, ale nikt nie odpoczywa. Mury najeżone są armatami, katapultami, a zaniepokojeni strażnicy są w stanie najwyższej gotowości. W środku Królowa Morana, Moon Knight, Kapitan Ameryka i Hawkeye pochylają się nad zniszczoną mapą. Napływają raporty, armia Dooma buduje drogę szybko, prosto do Aterny. Aterna to zasoby, broń, technologia, która mogłaby na zawsze przechylić szale. Głos kapitana Ameryki jest niski, napięty. Jeśli Doom skończy, po nas. Oczy królowej Morany to zimny ogień. Uderzamy ich teraz. Pokażmy Doomowi. EchoNet się nie złamie. Rozkazy latają. Moon Knight prowadzi nocny rajd. Cap i Hawkeye flankują. Wanda i Iron Man przygotowują magiczne wsparcie technologiczne. Ale w obozie Dooma czarny alchemik warczy zabezpieczyć każdy cal. EchoNet mnie nie powstrzyma. Morana wpatruje się w noc. Wojna tu jest. Walczcie jak nigdy dotąd. Ciąg dalszy nastąpi.